Widzicie, widzowie i fani, co tam Kobra robi? Obiadek. Jak widzicie. Dzisiaj stream będzie o dziewiętnastej trzydzieści. Zapraszamy w ogóle dzisiaj na streama. Widzowie i fani. Tylko jedno, jedno informacja dla was, widzowie i fani. Przestańcie nas wyzywać, bo to jest tylko się sami ośmieszacie. A szkoda wam pieniędzy, co? Za te pieniądze, które wypuszczacie, to byście sobie kupili. A nie nas wyzywacie. Takie wyzywanie to są dziecinne zabawy. Powiedzcie to w cztery oczy, w rzeczywistości, a nie coś takiego, że nas wyzywacie. Co my wam zrobiliśmy? Od tego zacznę. Nie, nie pasi wam, że tego, że po prostu jesteśmy z nami, znani ludźmi. No może zmienimy rolę tego typu, że my będziemy was oceniać, będziemy na was wyzywać niektórych, którzy nas wyzywają i zobaczycie, co to jest smak uczucia tego typu. Bo na razie pokazujecie nam jako dzieci. Na razie. Nic takiego normalnego nie pokazujecie w internecie teraz tymi donatami, tylko takie lamusy jesteście niektórzy. Nie mówię do wszystkich. Ci, co szanują, to nie wypuszczają takich donate'ów. I nie obrażają nas. Krótko na temat.
Ja mogę zrozumieć. Humorkiem, żartami okej, ale przegięcia pałki było. I jest do tej pory.
I byście chcieli tak zlot fanów, streamy, a może tak wszystko tak przerwiemy nagle. No, zastanówcie się. A później będziecie się płakali znowu. Jak było rok. No. Taka jest prawda, widzowie fani. Ja się nie będę tutaj pomiędzy wami wcinać, ale naprawdę pokażcie, że jesteście chociaż poważniejsi od tych ludzi, którzy naprawdę Nie wiem, jak to uznać.
Po pierwsze, my nie jesteśmy jak Daniel Magical, czy Rafatusz, czy ktoś inny. Nie jesteśmy. A wy traktujecie tak, jakbyśmy my byli tymi ludźmi. Nie wiem.
Widzowie fani, pomiędzy nami a tymi ludźmi, którzy tam robią... Ja wiem, że lubicie dymy. A jak lu- lubicie dymy, to po co wchodzicie niektórzy? Naprawdę.
Dokładnie, to jest prawda.
Od tego zacznę. Po drugie, ci co są z nami od początku wchodzą i nie mają jakiejś pretensji, ale ani nic tego typu, że nudno jest.
Ale pretensje.
Komu jest nudno, ten wychodzi. Krótko na temat, a nie...
Dokładnie. To jest tak jak yy, kabarety. Nudzi wam się kabaret, to wyjście stąd i, i, nie, i nie wracajcie na kabaret. Taka jest prosta. Zmarnowaliście bilet na kabaret, trudno, wasza sprawa. Znudziło wam się oglądanie filmów, no to nie oglądajcie, wyłączajcie telewizor i goodbye. A nie.
To nie jest sztuką wyzywać, sztuką nas doszanować. Ale ponad połowę ludzi to tego nie umie doszanować i to jest u was wielki problem w Polsce. Taka jest prawda. No ale co? Kto jest takim cymbałem, ten, ten to zostanie. No sorry, że tak mówię. Nie, nie mówię do wszystkich, do tych ludzi, którzy tak nagminnie coś chcą pokazać nam. A pokazują przeproszeniem gówno. Taka jest prawda. No dobra, kończę. Widzowie fani, tu Kobra coś robi. Ja zajmuję się tutaj z pozdrowieniami tego typu. Trzymajcie się, be.